Ścieżka edukacyjna Opowieści Turtula znajduje się przy siedzibie dyrekcji Suwalskiego Parku Krajobrazowego w miejscowości Turtul. Powstała w 2015 roku i jest adresowana głównie do najmłodszych turystów jako doskonałe miejsce na lekcje przyrody. Początek ścieżki znajduje się tuż obok malowniczego stawu turtulskiego. Na słupkach z obrotowymi prostokątami umieszczono tu zwierzęta, które zamieszkują okolice. Idąc dalej brzegiem stawu dochodzimy do miejsca, gdzie można chwilę odpocząć. Jest tu zadaszona wiata, miejsce na ognisko i stoły z ławkami. Nad stawem plac zabaw. Dzieci mogą wspinać się na specjalne szczudła mające kształt ptaków i roślin, pospacerować po wbitych w ziemię pniakach albo wejść na linową pajęczynę. Tuż obok jest drewniany pomost. Rozciąga się stąd piękny widok na staw i okoliczne wzgórza. Na specjalnych tubusach z rysunkami poznajemy rośliny i zwierzęta środowiska wodnego. Główną atrakcją ścieżki jest drewniany 200-metrowy pomost. Cała ścieżka związana jest ze środowiskiem wodnym, więc pomost biegnie wśród podmokłych terenów. Na zwiedzających czeka tu wiele niespodzianek. Na całej trasie ścieżki ustawione są drewniane skrzynki. Do ich otwarcia zachęca młynarz Turtul. W środku znajdują się ciekawe informacje o okolicznej faunie i florze. Różne ciekawostki ze świata zwierząt i roślin znajdują się też w budkach przypominających karmiki dla ptaków.
Wędrując drewnianym pomostem co chwilę napotykamy na coś interesującego. Na przykład pień z dziuplą, z którego widać tylko ogon ptaka, czy miejsce, gdzie schowane są nietoperze. W labiryncie ukrytych jest wiele zwierząt. W zaroślach możemy wypatrzyć bobra i wydrę. Ogromną atrakcją ścieżki jest platforma widokowa na drzewie. Ustawiono ją nad samym brzegiem stawu. Z góry możemy podziwiać piękno stawów turtulskich. Można stąd podpatrywać zwierzęta, zwłaszcza ptaki. Po zejściu z kładki kolejne niespodzianki. Wchodzimy do zielonego ogrodu. Mnóstwo tu drzew owocowych, krzewów, ziół i kwiatów. Pracownicy parku ustawili w ogrodzie rzeźby grzybów i szyszek. Jest też piaskownica dla dzieci i równoważnia. Zawieszone na łańcuchach kloce drewna pełnią rolę instrumentu. Można na nich grać jak na cymbałach. Pod wiatą znajdziemy gablotę z mapą pokazującą rzeźbę terenu i geomorfologię obszaru Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Po drugiej stronie wiaty możemy poznać różne gatunki drzew i zobaczyć, jak wygląda mur z gliny i kamienia.
I tak doszliśmy do końca ścieżki. Ścieżka Opowieści Turtula to wyjątkowe miejsce w edukacji przyrodniczej, znakomicie popularyzująca walory Suwalskiego Parku Krajobrazowego, zwłaszcza wśród dzieci. Pozwala nie tylko podglądać naturę, ale także pomaga zrozumieć, jak ważne jest to, by dbać o przyrodę i ją chronić.